Cześć!
Cześć, cześć.
Jeszcze mam trochę siły, trochę motywacji do działania, więc mamy kolejne albańskie petardy o nazwie Pyro 2G i Pyro King, czyli jak sklep pana Bogdana, pana Kamila. <laughs> Co my tutaj mamy? Dwie paczki petard otrzymaliśmy je od widza, więc gorąco dziękujemy za podesłanie nam tych petard do testu. I co mamy tutaj? Mamy 20 sztuk w opakowaniu, 2 gramy na sztukę, jak tu, jak i tu. Tu mamy barwę żółtą, a tutaj mamy czarne, niczym właśnie bulldogi od Triplexa. Ale to nie jest Triplex, tylko to jest Fireshow, czyli RP. No, czyli to samo prawie. Rok produkcji 2024. Tutaj mamy rok produkcji 2023. Czyli żółte są starsze, a tutaj mamy młodsze. No. 120 dB, P1, kategoria, czyli emiter dźwięku. Tu mamy oczywiście P1, tu mamy F3. Czym się to będzie różnić? Nie wiem. <laughs> W sumie to niczym, nie? No i co? Pokażemy je z bliska, jedną jak i drugą paczkę. No, czarne to już wiadomo. Były killery, były powerful bulldogi. A co jeszcze było czarne? W sumie chyba to nic. <laughs> No, ale takie bardziej, no, jakby ktoś powiedzmy, no, miał odróżnić powiedzmy z daleka, no bulldogi, jak nic, nie? No, tu mamy Pyro King. Ha. No, tu mamy jedne, tu mamy drugie. Jak? Już zapomniałem. Pyro Boom 1. No.
No, Pyro King, tak.
Dobra.
Bynajmniej to samo jest.
O.
To samo, o widzisz.
Łatwiejsza folia do złamania paczki. Pyro Boom. No, czyli nazwa może być dowolna. Zobaczymy. To czarne są rzekomo świeższe, więc powinny lepiej walić. Ku wedle teorii innych. <laughs> No, nie wiem, zobaczymy. Takie mamy sztuki, więc zobaczymy. Pyk! Odpalamy w prawidłowy sposób. Zapraszamy do oglądania. Najpierw żółta.
Pyro Boom, pyro, pyro, pyro boom, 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 pyro. Pyro boom 1. 2 gramy. Tak?
Uciekamy. Hop, hop. O!
Głośno, fajna.
A, jeszcze czarne były Big Bangi. <laughs> Teraz mi się przypomniało.
Op, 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 op. No, trochę mocniej.
Głośniejsze.
Ale też nie wiem, od czego to zależy, bo też testowaliśmy inne petardy z 2024 i były słabsze od tych starszych. Nie wiem, czy to może w zależności od kontenera jak płynie, czy tam, nie wiem, przechowywania.
Pyro King.
No, czarna najpierw leci. O, <laughs> 2 gramy to 2 gramy, ale nie wiem. Ja bym chciał tutaj 5 gram. <laughs>
Teraz Pyro Boom.
No, ta żółta. Będzie czarna i żółta. Pu, pu. No i co mamy? Patrzymy na jakieś otwory, potwory. Mamy żółtą. No i mamy czarną. No, czarna lepiej zrobiła. Lepszą robotę.
Lepszym, lepszym.
Więc tutaj teza się potwierdziła, że akurat
Troszkę starsza i troszkę mocniejsza, nie?
garnek, że akurat 2023 jest słabszy od 2024.
Pyro Boom.
No, żółta. O. No, wysoko. <laughs> Ale zapomniałem, że to ma 2 gramy, a nie gram. Bo też mieliśmy paczki, która miała tam na przykład gram, inna miała 2 gramy. Albo inne miały to samo i niczym się nie różniły oprócz szatą graficzną. Dobra, ta czarna. O, ty lepiej.
A, to wyżej.
No. O.
No, drzewami poszła.
Poszedł w drzewka. <laughs> Tu oczywiście nie mamy gipsu. Mamy plastikowe zatyczki.
A jeszcze raz zobaczyć, albo nie ma, nie wiem.
Nie, możesz odpalić w garnku. <laughs>
No tam sobie krzyczy, Pyro Boom.
Aż się głodny zrobię. Dawaj. Żółta. Głośno, fajnie. <laughs> Walło jak z armaty. No i czarna.
Pyro King.
No.
No, bardziej dało po uszach.
Niby to samo, jednak nie to samo, moi drodzy.
No.
Niejednokrotnie 2 gramy, 2 gramów, no zresztą no 1,80 m, 1,80 m. Jeden szczupły, drugi troszkę tęższy. Także petardki bardzo fajne, głośne. Widzieliście sami, jak ładnie garnuszek podbiły.
No.
Godne polecenia. My będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy, że z nami jesteście. Do następnych odcinków.
Tak. Hejka.